Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Hansi Hinterseer, popularny austriacki piosenkarz, aktor i były profesjonalny narciarz, od dziesięcioleci zachwyca fanów swoją czarującą osobowością i serdeczną muzyką ludową. Urodzony w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, Hansi początkowo zyskał sławę na stokach narciarskich, zdobywając liczne mistrzostwa narciarskie, zanim przeszedł do udanej kariery w branży rozrywkowej. Jego kojący głos i swobodna obecność uczyniły go znanym nazwiskiem w całej Europie, wydając liczne albumy i występując w popularnych programach telewizyjnych i filmach. Jednak teraz, mając ponad siedemdziesiąt lat, życie Hansiego zmieniło się w innym kierunku. A niektórzy mogą uważać jego obecny styl życia za niespodziewanie poważny. Przyjrzyjmy się bliżej, jak życie tej ikonicznej postaci rozwijało się w jego późniejszych latach. Kiedyś żył bez bieżącej wody i elektryczności. Jako dziewiętnastoletni chłopak zjeżdżał ze stoków, gdzie jako dziecko nauczył się jeździć na nartach. Hinterseer dorastał tuż obok toru wyścigowego na Seidel Alm. Ta gospoda jest uważana za miejsce narodzin alpejskiego Pucharu Świata. Tam, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku podjęto decyzję o wprowadzeniu tych zawodów. Dla Hansiego Hinterseera ta chata na wysokości tysiąc dwieście metrów nie była tylko ważnym miejscem dla jego ulubionego sportu. Austriak przez wiele lat mieszkał w tym znanym budynku, który niegdyś przejął jego dziadek. Narciarz dzielił ten dom nie tylko z rodziną. Na Seidel Alm mieszkało również czterdzieści krów i dziesięć koni. Życie codzienne było naznaczone ciężką pracą. Elektryczność i ciepła woda były wszędzie niedostępne. Zamiast tego wspólnota i tradycyjne wartości odgrywały istotną rolę. Nie mieliśmy telewizora ani elektrycznego światła, ale miałem wszystko, czego potrzebowałem, by być szczęśliwym, podkreśla Hinterseer. Każdego dnia musiał zjeżdżać na nartach ze wzgórza, aby dotrzeć do szkoły. Na pewno nie zaszkodziło to jego umiejętnościom na dwóch deskach. Mam szczęście, że mogę mieszkać w tym regionie. Tak dorastałem i to naprawdę dobrze wpływa na mnie, mówi muzyk w dokumentacji osobiście. Jego góry to miejsce, w którym Hansi się wycofuje i to właśnie docenia muzyk, który teraz również znalazł drugie dom na scenach popowych. Wszystko o tym utalentowanym artyście. Johann Ernst Hansi Hinterseer, urodzony drugiego lutego roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego, jest znaną austriacką osobowością, cenioną za swoje wkłady jako piosenkarz, aktor, rozrywkowe i były narciarz alpejski.
Jako członek rodziny z bogatą tradycją narciarską, Hansi był mocno inspirowany przez swojego ojca, Ernsta Hinterseera, który zdobył złoty medal olimpijski w slalomie podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Z takim sportowym tłem Hansi oczywiście podążył za krokami swojego ojca i dołączył do austriackiej drużyny narciarskiej, gdzie szybko zdobył uznanie na międzynarodowej scenie. Podczas swojej kariery narciarskiej Hinterseer stał się dominującą siłą w alpejskim Pucharze Świata, zdobywając sześć zwycięstw w zawodach slalomu i giganta. Jego największy sukces miał miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, kiedy wygrał ogólny tytuł w slalomie gigancie w Pucharze Świata. Rok później zdobył srebrny medal na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, co umocniło jego status jako jednego z najlepszych narciarzy Austrii. Wziął także udział w zimowych Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Innsbrucku, z dumą reprezentując swój kraj. Po zakończeniu kariery konkurencyjnej w narciarstwie we wczesnych latach osiemdziesiątych Hinterseer przeszedł do relacjonowania sportowego. Jako techniczny komentator sportowy dla austriackiego radia wnosił swoją wiedzę do transmisji na żywo z zawodów slalomowych i giganta, wzbogacając doświadczenia widzów swoim głębokim zasobem wiedzy o tym sporcie. Indywidualne zwycięstwa Hinterseera zyskały mu popularność na całym świecie. Do jego znaczących wygranych należą wyścigi w Anchorage w U S A, Val d'Isère we Francji w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, Kitzbühel w niebie w Japonii w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, Schladming w Austrii w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym oraz Furano w Japonii w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Te osiągnięcia uczyniły go jednym z najbardziej wszechstronnych i udanych narciarzy alpejskich swojego czasu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Hinterseer obrał nową ścieżkę kariery, wkraczając w świat muzyki, szczególnie w gatunku szlager. W rzeczywistości został odkryty przez producenta muzycznego Jacka White'a na swojej urodzinowej imprezie, kiedy Hansi zaśpiewał serenadę urodzinową. Wkrótce potem otrzymał kontrakt płytowy z Bertelsmann Group B M G. Jego debiut jako piosenkarz szybko zyskał rozmach, czyniąc go popularną postacią w niemieckojęzycznej scenie muzycznej. Znany z ciepłego, melodyjnego głosu i optymistycznych tematów, muzyka Hinterseera zdobyła dużą popularność wśród widzów w Austrii, Niemczech i poza nimi. Na przestrzeni lat Hinterseer wydał liczne udane albumy, z których wiele znalazło się na listach przebojów, szczególnie w Danii i Niemczech.
Do jego najlepiej sprzedających się albumów należy The Danish Collection z roku dwa tysiące dziesiątego, który osiągnął pierwsze miejsce w Danii, a także Ich hab dich einfach lieb i Zwei Herzen, które również odniosły duży sukces. Jego dyskografia jest pełna dobrze przyjętych wydawnictw takich jak Im siebten Himmel z roku dwa tysiące dwunastego, Heut ist dein Tag oraz Weihnachten miteinander, które odzwierciedlają jego trwającą popularność w gatunku Schlager. Oprócz swoich albumów, singiel Hände zum Himmel von Hinterseer w roku dwa tysiące dziesiątym był znaczącym hitem, który osiągnął sześćdziesiąte ósme miejsce na niemieckich listach przebojów. Jego zdolność do płynnego przejścia od alpejskiego mistrza narciarskiego do odnoszącego sukcesy rozrywkowa podkreśla jego wszechstronność i talent. Hansi Hinterseer pozostaje cenioną i wpływową postacią w Austrii, zachwycając publiczność swoją muzyką, rolami filmowymi i niezapomnianymi wkładami w świat narciarstwa alpejskiego. Oprócz kariery muzycznej wystąpił także w wielu filmach, z których wiele podkreślało tradycyjny temat filmów rodzimego życia, koncentrując się na wiejskim życiu i wartościach rodzinnych. Hansi zadebiutował w aktorstwie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym z rolą w telewizyjnej komedii Hoch wurdens Ärger mit dem Paradies. To oznaczało początek udanej kariery filmowej i telewizyjnej, podczas której często występował w produkcjach rozgrywających się w malowniczej scenerii austriackich Alp. W roku dwa tysiące zagrał w Da wo die Berge sind, filmie, który podkreślał tematy domowe i tradycje, odzwierciedlając istotę filmów rodzimego życia. Następnie pojawiła się seria filmów o podobnej tematyce, Da wo die Liebe wohnt w roku dwa tysiące drugim, Da wo die Heimat ist w roku dwa tysiące trzecim, Da wo die Herzen schlagen w roku dwa tysiące czwartym oraz Da, wo das Glück warten w roku dwa tysiące piątym. Hansi Hinterseer, zanim rozpoczął swoją udaną karierę muzyczną, zyskał reputację utalentowanego narciarza wyścigowego. Jednak jego droga w sporcie nie była wolna od niepowodzeń. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym miał nadzieję zdobyć na zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Innsbrucku. Niestety, nie wszystko poszło zgodnie z planem. W slalomie gigancie zajął czternaste miejsce, daleko od podium, na które liczył. Wkrótce potem jego pech trwał, gdyż doznał kontuzji podczas treningu, co zmusiło go do rezygnacji z olimpijskich ambicji. W tych dwóch konkurencjach wszystko poszło źle, narzekał Hansi w dokumentacji A R D. Rozczarowanie nie było tylko osobiste, wywołało surowe reakcje ze strony niektórych jego rodaków w Kitzbühel. To było tak brutalne, że ludzie w domu rzucali w mnie śnieżkami, wspomina Hansi. Wspomina, jak myślał, co się dzieje? Jestem zwykłym sportowcem, nikomu nie zaszkodził. Mimo tego punktu zwrotnego w swojej karierze, Hansi teraz z humorem i perspektywą wspomina to doświadczenie.
Nauczyłem się naprawdę wiele z tej sytuacji, refleksyjnie mówi. Może nawet dało mi to więcej niż złoty medal by mi dało. Hansi Hinterseer i jego wielka szwajcarska miłość. W lutym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego Hansi Hinterseer przygotowuje się do obchodów swoich siedemdziesiątych urodzin i spogląda na życie pełne miłości, sukcesu i bez żalu. Były mistrz narciarski, który stał się popularnym piosenkarzem pop, spędził ostatnie trzydzieści osiem lat swojego życia z żoną Romaną, a ich wspólna podróż jest naznaczona wzajemnym szacunkiem, głębokim uczuciem i niezłomnym wsparciem. Ich historia miłosna zaczęła się przypadkowo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym przy otwarciu siłowni w Gstaad. Oboje zostaliśmy zaproszeni na tę imprezę, wspomina Hansi, i wtedy poszło bingo. Od razu oczarowały mnie jej oczy. Romana, która rozpoznała Hansiego z jego czasów narciarskich w telewizji, przyznaje, że już wtedy miała do niego słabość. Mimo że jestem Szwajcarką, pomyślałam, że wygląda miło i może wygrać, opowiada. Po ich pierwszym spotkaniu Hansi musiał udać się do Stanów Zjednoczonych, ale odległość nie osłabiła ich więzi. W rzeczywistości wzmocniła ją. Hansi wysyłał Romanie listy z zagranicy, które były prawie w całości wypełnione sercami. Ten serdeczny gest był tylko początkiem ich trwałej miłości. Po dziesięcioleciach razem oboje przypisują swoją trwałą relację wzajemnemu szacunkowi i osobistej wolności. Szanujemy się tacy, jacy jesteśmy, wyjaśnia Hansi. Pozwalamy sobie na wolność i cieszymy się czasem, który spędzamy razem, zwłaszcza teraz, gdy dzieci się wyprowadziły. Romana dodaje, że nigdy nie czuła zazdrości o uwagę, jaką Hansi otrzymuje od żeńskich fanów. Jestem dumna z Hansiego. Jego fani powinni cieszyć się nim na scenie. Ja mam go przez resztę czasu, śmieje się. Ich wspólne życie opiera się na prostych radościach. Hansi uwielbia, gdy Romana gotuje dla niego, co robi z przyjemnością i opiera się na swoich włoskich korzeniach. Makaron często znajduje się w menu, mówi z uśmiechem. Dla mnie jest po prostu Hansi lub mój skarb. Rodzina jest centrum ich szczęścia. Hansi rozpromienia się z dumą, gdy mówi o swoich córkach Laurze i Jessis, które obie wprowadziły go w rolę dziadka. Małe dzieci mogą nazywać mnie dziadkiem, a ja czuję się z tym całkowicie zrelaksowany, mówi zadowolony z rozwijającej się rodziny. Romana dodaje, że Hansi uwielbia, gdy cała rodzina jest wokół niego. Rodzina jest dla niego ważniejsza niż cokolwiek innego. To, co dla fanów pop muzyki może brzmieć niezwykle pięknie, dla innych ludzi może wywoływać raczej kpinę i złośliwość. W końcu muzyka pop to gatunek, który nie zawsze znajduje uznanie. Także córki Hansiego, Jessica i Laura, w młodości zetknęły się z tym problemem. W wywiadzie dla Bild Laura powiedziała, że jej czas w szkole nie zawsze był łatwy.
Moja siostra Jessica i ja dorastałyśmy zazdroszcząc sobie i plotkując na temat muzyki naszego ojca. Nasi koledzy i nauczyciele często wygłaszali głupie komentarze, ujawniła Laura, która notabene stała się małą gwiazdą w filmach Hinterseera. Ta młoda dziewczyna prawdopodobnie jest największą fanką swojego sławnego ojca. Wydawało się, że nie przejmuje się krytyką kolegów z klasy. Z dumą dzielę się tym, że potrafię zaśpiewać do każdego z jego trzystu utworów, a ja naprawdę wariuję, gdy śpiewam. To stwierdzenie sprawia, że Hansi Hinterseer czuje się dumny. Romana odegrała znaczącą rolę w karierze Hansiego i przyczyniła się do jego muzyki. Na przestrzeni lat napisała dla niego dwadzieścia dwa utwory, w tym jeden na jego najnowszym albumie Schön, dass es dich gibt. Ponieważ znam go tak długo, dokładnie wiem, co chcę śpiewać i co chcę powiedzieć swoim fanom, mówi. Ich profesjonalna współpraca, jak również małżeństwo, oparte jest na głębokim zrozumieniu siebie nawzajem. Przejście Hansiego od idola narciarskiego do gwiazdy muzycznej miało raczej spontaniczny charakter. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, po urodzinowej imprezie dla Jacka White'a, Hansi o czwartej rano stał z akordeonem pod balkonem White'a i serenadował go, aby podziękować za wieczór. Trzy dni później White zapytał, czy chce nagrać płytę. Początkowo Hansi był niepewny. Na początku nie chciałem, przyznaje, ale Romana zachęciła go, by podjął ten skok. Namówiłam go, ponieważ w niego wierzyłam, mówi. Reszta to historia. Ostatecznie Hansi poszedł śladami innych sportowców, którzy zostali muzykami, jak Franz Beckenbauer i Toni Sailer, i znalazł wielki sukces w świecie muzyki schlager. Chociaż jego związek z White'em ostatecznie się rozwiązał, Hansi nie żywi urazy, reflektuje. Pewnego dnia po prostu przestało działać. Ale nie ma między nami problemów. Mimo swojego globalnego uznania, Hansi pozostaje pokorny i dostępny, niezależnie od tego, dokąd idzie. Zostaje rozpoznany, zauważa Romana, ale zawsze jest tak skromny. Hansi, którego fani w Japonii czule nazywają Hansi-san, cieszy się z tych interakcji. Cieszę się, gdy ludzie ze mną rozmawiają, mówi. Gdyby nikt nie podszedł, coś byłoby nie tak. Chociaż jest świadomy swojej aury, Hansi nigdy nie stracił pokory. Nigdy nie stał się próżny, dzieli się Romana. Nie używa żadnych kremów ani tym podobnych rzeczy. Jeśli chodzi o przyszłość, Hansi jest zadowolony, aby zostawić sprawy w spokoju. Nie myślę o tym, co może się zdarzyć, mówi. Może wydarzy się coś zawodowego, a może nie. Nie muszę nikomu nic udowadniać. Po prostu cieszę się życiem. Romana zgadza się z tym uczuciem i mamy nadzieję, że spędzą razem wiele kolejnych szczęśliwych lat.
Miłość tej pary została wzmocniona przez narodziny ich dwóch córek Jessiki i Laury, co dopełnia ich życie rodzinne. Hansi nazywa swoją żonę i córki czułymi swoimi trzema dirndlami, a ich relacja jest oparta na czystej harmonii. Publiczne kłótnie, spory czy kryzysy są obce Hinterseer. Nawet romantyka kwitnie między nimi, ponieważ Romana nadal pisze Hansmu listy miłosne. Piszę, ponieważ wiem, że przynosi mu to radość, mówi. Te listy nawet zainspirowały niektóre piosenki Hansiego i doprowadziły do powstania całego albumu osobistych, emocjonalnych utworów. Podczas gdy Romana pisze długie, refleksyjne listy, Hansi woli prostsze podejście, zostawiając notatki z kocham cię w całym domu. Lubi przypominać sobie szczególny list z początkowych dni swojego związku. Kiedy się spotkaliśmy i byłem profesjonalnym narciarzem w Ameryce, napisałem do niej list ze Szwajcarii, który był tylko wypełniony sercami, wspomina. Przykleiłem serca do kawałka kartonu i wysłałem. Do dziś ten list ma honorowe miejsce w ich domu. To słodka przypomnienie trwałej miłości, która od prawie czterech dekad kształtuje ich życie. Hansi Hinterseer i fałszywe doniesienia o jego śmierci kilka lat temu pojawił się makabryczny trend na YouTube, w którym niektórzy użytkownicy rozpowszechniali fałszywe plotki o osobach publicznych. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim opublikowano wideo zatytułowane Florian Silbereisen, Hansi Hinterseer sześćdziesiąt osiem lat, w którym fałszywie stwierdzono, że Hansi Hinterseer zmarł w wyniku udaru mózgu. Twórcy filmu posunęli się nawet do stworzenia posta, który rzekomo pochodził z oficjalnych mediów społecznościowych Hinterseera, w którym z złamanym sercem informowali, że niezwykły Hansi Hinterseer zmarł zeszłej nocy w towarzystwie swojej żony. Oczywiście ta wiadomość zaniepokoiła wielu fanów Hinterseera, ale czy jest prawdziwa? Absolutnie nie. Hansi Hinterseer jest żywy i zdrowy. Rzeczywiście, kilka godzin przed pojawieniem się tej plotki opublikował na Facebooku piękne zdjęcie gór swojego rodzinnego Kitzbühel wraz z radosnym przesłaniem. Wiele pozdrowień z Kitzbühel, drodzy fani. Post wyraźnie wskazuje, że artysta muzyki ludowej jest zdrowy i cieszy się życiem. Fani szybko wyrazili swoje niezadowolenie w mediach społecznościowych, krytykując twórców fałszywego wideo na YouTube, wyrażając frustrację związaną z rozpowszechnianiem takich dezinformacji. Dlaczego nie przestaniecie z tymi fałszywymi wiadomościami? Zapytał jeden z fanów, podczas gdy inni określali wideo jako kłamstwo. Jest jasne, że zwolennicy Hinterseera stoją po jego stronie i nie są rozbawieni tymi nieprzyzwoitymi plotkami. Czy zaszkodzi to jego dobrej reputacji?
Hansi Hinterseer, znany ze swojego pozytywnego wizerunku i związku z idylicznym światem gór, ostatnio podjął zaskakującą decyzję biznesową, która potencjalnie może zagrażać jego dobremu imieniu. Popularny tyrolski piosenkarz i były gwiazdor narciarski od dawna kojarzony jest z idealizowanym, prostym życiem w harmonii z naturą. Jednak teraz fani wyrażają dezorientację i frustrację z powodu jego najnowszej reklamy, która zdaje się stać w sprzeczności z wizerunkiem, który starannie pielęgnował przez lata. Hinterseer ogłosił niedawno, że został ambasadorem marki Sun Mini Meal, zdrowej przekąski, reklamowanej jako alternatywa dla pełnoprawnych posiłków. Aby promować współpracę, Hansi wystąpił na targach Greater dotyczących rozwoju osobistego w Kolonii, gdzie dumnie zaprezentował produkt. To było zupełnie nowe doświadczenie, przyznał w wywiadzie dla Frau Aktuell. Według Hansiego, jego zaangażowanie w projekt wynika z pragnienia wspierania środowiska w sposób zrównoważony. Przekąska, jak twierdzi producent, redukuje odpady, oferując bardziej ekologiczną opcję posiłku. Choć sentymentalny motyw stojący za reklamą jest godny podziwu, fani są sceptyczni. Opakowanie i proces produkcji produktu są krytykowane, ponieważ są dalekie od zrównoważonego rozwoju, co skłoniło niektórych do stwierdzenia, że, że Hansi nieświadomie wpadł w pułapkę reklamową, która może zaszkodzić jego reputacji. Fani zastanawiają się, czy ich ukochany gwiazdor poświęca swoje zasady dotyczące ochrony środowiska w dążeniu do zysku komercyjnego, a wielu pyta, czy naprawdę tego potrzebuje. Oprócz kontrowersji, Hansi Hinterseer znalazł się także w innej nietypowej sytuacji, która nie ma nic wspólnego z jego reklamą produktu. W Danii komik Peter Frödin zdobył popularność dzięki swojej parodii piosenkarza, tworząc postać o nazwie Franzi fünfundzwanzig. Ta postać jest niemal doskonałą imitacją Hansiego, od jego ikonicznych blond włosów przez alpejskie ubrania aż po jego charakterystyczne ruchy. Komediowe piosenki Frödlina, takie jak nine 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 i Hände hoch, wprowadziły ducha après-ski do duńskich salonów, ciesząc się ogromnym uznaniem publiczności. To, co początkowo wydawało się niewinną zabawą, okazało się być częścią wątpliwej kampanii marketingowej. Duńska telewizja D D R doniosła, że fikcyjna postać Franzi fünfundzwanzig została stworzona jako ukryta reklama dla duńskiego operatora gier hazardowych. Firma nie oznaczyła wyraźnie filmów jako reklamę, co wywołało oburzenie, gdy fani zdali sobie sprawę, że nieświadomie podzielili się treściami reklamowymi.
Kampania została przez ekspertów określana jako nielegalny marketing, mimo że operator gier podkreślał, że chodziło tylko o zbawienie ludzi, a nie o sprzedaż produktów. Ten dziwny i trochę mylący sztuczny chwyt marketingowy wzbudził wiele kontrowersji, a fani spekulują, jak prawdziwy Hansi Hinterseer mógłby się poczuć, gdyby jego sobowtór był wykorzystywany w ten sposób. Incydent, który na pierwszy rzut oka wydaje się zabawny, dodaje kolejny poziom zmartwień do publicznej percepcji Hinterseera, zwłaszcza że jego zaangażowanie w reklamę San Mini Nil już spowodowało kontrowersje. Smutek z powodu straty towarzysza. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym Hansi Hinterseer obchodził swoje sześćdziesiąte piąte urodziny w gronie rodziny i przyjaciół, co świadczy o randze, jaką przywiązuje do swoich relacji. Teraz jednak staje przed sercowym pożegnaniem z wyjątkowym towarzyszem, swoim ukochanym psem Giną. Ten rasowy berneński pies pasterski był stałym elementem w życiu Hansiego, towarzysząc mu w różnych programach telewizyjnych. Niedawno Gina zmarła, a Hansi zwrócił się na swojej stronie na Facebooku do opinii publicznej, aby opłakać jej stratę. Refleksyjnie zauważył, że Giną żyła długim i szczęśliwym życiem, ponieważ trzynaście lat psiaka odpowiada w przybliżeniu ponad dziewięćdziesięciu ludzkim latom. W rozmowach o swoich przyjaźniach w branży rozrywkowej Hansi często pytał, czy ma ulubionego kolegę. Wyjaśnił, że trudne pytanie dla niego. Jako sportowiec, który wszedł do świata muzyki, początkowo znał swoich kolegów tylko z ich wystąpień w telewizji. Zawsze mówiłem, cześć, jestem Hansi i cieszę się, że możemy razem stanąć na scenie, relacjonuje. Pomimo wielu lat w branży Hansi przyznał, że nie nawiązał bliskich przyjaźni z kolegami artystami. Nie chciałbym nikogo wyróżniać, powiedział. Mam ogromny szacunek do każdego z nich i cieszymy się dobrą koleżeńskością, ale prawdziwa przyjaźń nigdy się nie rozwinęła z powodu braku czasu i dystansu. To wyznanie jest zaskakujące, zwłaszcza w zestawieniu z innymi artystami, którzy otwarcie celebrują swoje przyjaźnie, takimi jak Florian Silbereisen i D J Ötzi, czy Pietro Lombardi i Dieter Bohlen, którzy często wyrażają swoją sympatię wobec siebie. Perspektywa Hansiego rodzi pytania o jego podejście do relacji. Być może jest bardziej samotnikiem w obawie przed rozczarowaniami. Gdy opłakuje stratę Giny, staje się jasne, że choć przyjaźnie w branży nie rozkwitły, więź, którą dzielił z niezawodnym psem, była naprawdę czymś wyjątkowym i niezastąpionym.
Po pomoc u uzdrowiciela obecnie zniknął w poszukiwaniu odpowiedzi, para zwróciła się do duchowego uzdrowiciela o nazwisku Walter Salve Moser. Oferował swoje wsparcie i leczył Jessikę za pomocą terapii światłem, metody, która na początku wydawała się trudna do uwierzenia. Co ciekawe, leczenie przyniosło efekty i Jessica całkowicie wyzdrowiała, nigdy więcej nie doświadczając poważnych problemów zdrowotnych. P, jak poinformował magazyn Freizeit Monat. Ten cudowny wynik uczynił Hansiego głęboko wdzięcznym, co skłoniło go do nagrania płyty zatytułowanej Vater dein Wille geschehe jako uznanie za pomoc Salve Mosera. Jednak historia wzięła zagadkowy zwrot. Firma Salvenmosera H G S K Karuschmann Salvenmoser G m b H zakończyła działalność w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a on wydawał się znikać bez śladu. Sąsiedzi zgłaszali, że nie widzieli go od dłuższego czasu, a nawet jego własna rodzina była w ciemności. Mój ojciec się schował, stracił swój dom, całe nasze dziedzictwo, ujawnił Mario, syn Salve Mosera. Pomimo turbulencji w rodzinie, Mario potwierdził, że cudowne wyleczenie córki Hansiego rzeczywiście miało miejsce. Hinterseer ponownie szukał pomocy Salve Mosera, gdy teściowa zdiagnozowano u niej raka piersi. Uzdrowiciel zastosował ćwiczenia energetyczne, terapię światłem i modlitwy, aby złagodzić jej cierpienia. Niestety, matka Romaniego przegrała walkę z chorobą po osiemnastu latach. Zmarła około osiem lat temu, jak podał Glückspost. Gdy patrzymy na Hansiego Hinterseera, który osiągnął już ponad siedemdziesiąt lat, poruszające jest pomyśleć, jak bardzo jego kiedyś pełne życia życie się zmieniło. Radość i śmiech, które wypełniały jego występy, wydają się być przyćmione przez poważniejszą rzeczywistość. Choć przyniósł wielu radość swoją muzyką, trudno nie poczuć pewnej smutku z powodu spokojniejszych rozdziałów jego życia. Jakie macie myśli na temat muzyki Hansiego w świetle tych zmian? Chętnie usłyszymy wasze opinie w komentarzach poniżej, gdy będziecie na bieżąco z podróżą Hansiego Hinterseera i będziecie świętować jego muzyczne dziedzictwo. Nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować naszego kanału. Dołączcie do nas, gdy kontynuujemy badanie historii naszych ukochanych artystów.